Plac budowy. Dlaczego plac budowy? Dlatego, że najczęściej, najdłużej trwającą częścią jest wykop pod fundamenty, przygotowanie terenu, wylanie fundamentów. Później, jak już mamy to wszystko zrobione porządnie, to sama konstrukcja staje bardzo szybko. Oczywiście zakładając, że są pieniądze i tak dalej, i tak dalej, ale ta budowla rośnie szybko, kiedy ma dobre fundamenty, dobre podłoże. I uderzyło mnie to tak dlatego, że mamy tutaj pobojowisko, e, wycinka drzew, pozbywanie się e, wszystkiego, co przeszkadza w zbudowaniu takiego większego, drewnianego, przyjemnego placu zabaw dla dzieciaków. Złożyłem im taką obietnicę, że do Dnia Dziecka zbuduję wam tutaj plac zabaw, to będzie jeden wspólny, duży prezent dla całej waszej trójki. Jak to nagrywam, jest czwartego maja. To znaczy, że minęło od tej obietnicy przynajmniej dziesięć dni. Generalnie plac budowy wygląda tragicznie. Nie mamy jeszcze żadnego słupka, nic nie jest zrobione poza wyciętymi drzewami i wyciągniętymi pieńkami z ziemi. Więc żadnego progresu nie ma. I zacząłem się zastanawiać, kurczę, czy ja nie złożyłem obietnicy na e, zbyt szybki termin. Zaczęło mnie to też oczywiście znowu zniechęcać do tego, że e, człowiek chciałby coś fajnego zrobić, a, a wszystko idzie nie tak, dlatego że pod powierzchnią ziemi znajdują się kamienie po budynku, który był tam ileś tam lat temu, został zawalony, posprzątany z grubsza, reszta zakopana, więc wykopanie jakichkolwiek pieńków było bardzo, bardzo wymagające ze względu na kamienie takiej dużej wielkości dosyć, które musiałem ręcznie wyciągać, zanim udało się wytargać te pieńki. Też ze względu na te kamienie, drzewa, które tam właściciel posadził po, po wyburzeniu tego budynku, miały bardzo płytkie, płytki system korzeniowy. Z jednej strony to brzmi fajnie, z drugiej strony to były takie solidne korzenie, które trzeba było wytargać z, z ziemi, bo nie mogłem ich tam po prostu zostawić. Prędzej czy później wiercąc wiertnicą czy kopiąc bym na nie trafił. I miałem taką obserwację, która, którą właśnie się z wami dzielę, że, że, że to przygotowanie terenu trwa najdłużej. I jednocześnie, jeżeli bym na przykład postanowił to olać, nie wyciągnąć tych korzeni, zostawić niektóre pieńki, później by to wróciło do mnie i okazałoby się, że będąc w połowie pracy na przykład nie mogę wywiercić kolejnej dziury pod kolejny słupek. Albo nie mogę wyrównać terenu pod to, żeby tam później posiać trawę, albo trawa się nie będzie przyjmowała, dlatego że ma zbyt płytko, żeby zbudować swój system korzeniowy.
Myślę, że to, o co mi chodzi, to jeśli, jeśli jesteś w takim punkcie życia, gdzie wydaje ci się, że ciągle wracasz na pole startu, to może, może to jest taki znak, żeby tam chwilę dłużej zostać i zrobić ten, te pierwsze ruchy dokładnie i porządnie, a później nabrać pędu, tak jak kula śniegowa toczona, e, później powiększa się coraz szybciej i szybciej, tak jak budowle na placu budowy, które na początku nic się nie dzieje przez bardzo długo, albo przynajmniej tak to wygląda gołym okiem, e, po czym nagle się okazuje, że w dwa miesiące powstał, powstał budynek lub ileś tam więcej. E, I widzimy, że to jednak zostało, zostało wszystko dobrze, dobrze zrobione. A budynki, które sto, są stawiane na terenie nieodpowiednio przygotowanym, później utykają z robotą, bo trzeba się wracać, trzeba poprawiać i przestaje to wyglądać tak, jak sobie, jak sobie wymarzyliśmy. Więc to nie jest moje mądrzenie się tutaj, tylko chciałem się podzielić z wami czymś, co, do czego gdzieś tam sam zostałem pchnięty do takich przemyśleń i być może zacząć się bardziej cieszyć procesem, a nie, a nie czekać na efekt, bo fakt jest taki, że wykonując tą pracę, czy te grządki nowe, czy ten plac zabaw też, też ma to swoje, ma to swoje plusy, bo dużo czasu spędzam z dziećmi, czy pomagają, tak jak to myślą, że pomagają, czy kręcą się wokół, po prostu bawią, zadają pytania, uczą. To też jest czas błogosławiony. Czy spędzam czas z żoną na machaniu łopatą, co wydaje się być słabym pomysłem na randkę? Zgadzam się, ale jednak jest dokonywaniem czegoś wspólnie. Więc też to na pewno na dobre wychodzi naszej, naszej relacji, że jednak bierzemy, łapiemy za tą łopatę, taczki i, i jeździmy z tą ziemią jeszcze raz i trudno. I jak będzie trzeba to robić jeszcze raz, to będziemy to robić ponownie. Więc tak, to, że coś długo nie przynosi skutku, to nie znaczy, że ta droga jest zła i że trzeba się z niej wycofać lub, lub znudzić, zmęczyć, zaniechać. Mam nadzieję, że to komuś w czymś pomogło. Dzięki i do zobaczenia w kolejnych filmach.